And this is referring to the, we shall say, the draconian or dragon ancestors of our DNA, yes?
I można tutaj postawić taki wniosek, że jest to pochodna, czy pochodzi to od tej takiej rasy smoków przedwiecznych.
For example, <clears throat> if you talk to the Maori of New Zealand, they call it the Ma'ur, yes? The mothers of Ur, mothers of the dragon blood.
W Nowej Zelandii na przykład mówi się o Maur, czyli tak jakby matkach, czy matce tej rasy smoków.
And our words for gold and to have an aura, A-ur, A-ur, aura, gold, origins.
I tutaj są słowa takie jak aura, złoto, pochodzenie. One wszystkie posiadają ten element tego smoczego słowa.
These words have a common root.
Wszystkie te słowa mają to samo źródło.
They refer to a line that in some circles is called the Anunnaki,
Odnoszą się one, czy łączą się one z taką linią, która odnosi się do Anunnaki.
or as Anton Parks calls them in the French literature, he calls them the Amasutum, or simply the Draco.
Lub też jak w Anton's Park nazywa się ich, są Anasutans.
This is the character called Enki, or Sam.
To jest ten obrazek, na który on wskazywał, przedstawia Sama lub Anki taką postać,
It sort of looks a little bit like a frog. <laughs>
który wygląda, jak widzicie, troszeczkę tak jak żaba.
And otherwise known as fish god, which later became Ra, as in Abraham, Abra. Yeah?
Aha. Był to Bóg, rybi Bóg, który później
Enki was also called Ra, as in Abra, Abraham.
Okay.
Abra?
Był też nazywany Ra, tak jak w słowie Abraham.
Abracadabra. And so Grandma, Enki's mother, was called the Sumerian goddess in the Ubayad. This is the ancient Sumerian statue.
To jest sumeryjska, bardzo stara figurka, która przedstawia matkę tego Sama, tego.
So Grandma was a little bit ugly, but we still love her.
Ta babcia jego tak naprawdę, no jak widzicie, nie była zbyt piękna, ale mimo wszystko ją kochamy.
This is the Draco family. This is Amasutum, this is Anunnaki, yes?
To są właśnie ci Amasutyn, Anunnaki, to jest ta rodzina, ta smocza rodzina, smoczy ród.
And this is how she's depicted in Celtic.
I tak jest pokazywana, w taki sposób jest obrazowana w W kulturze celtyckiej.
So Uru Usu means of the ancient dragon blood, yes?
To słowo uru, usu oznacza pochodzenie prosto od smoczej krwi.
The key is to understand that at the height of their culture, they were aware that their DNA could make an electric field which could push things around.
The dragons, right?
Yes.
Czyli w szczytowym momencie ich rozwoju te smoczy ród, ta smocza rasa wiedziała, że może sterować czy używać swojego DNA w taki sposób, by ukierunkować je po to, by poruszać przedmiotami.
So the actual history story is about losing the power to move charge or plasma or spirit with your blood. That's the issue.
I cała ta historia z rodem smoczym dotyczy momentu, w którym oni stracili tą zdolność używania swojego ładunku, swojej tej plazmy, by wpływać na otoczenie.
Now, it's kind of too big a story to tell right here. Yes?
Jest to może zbyt długa, zbyt taka skomplikowana historia, by ją w pełni tutaj opowiedzieć.
But the Uru's ancestors, the dragon ancestors, were a family that you would think of as angels or plasma clouds among stars.
Ale ta rodzina Uru, ta smocza rodzina, mogła być powiązana, czy mogła być przez nas widziana jako anioły lub takie obłoki plazmy w niebiosach.
Actually, in physics today, it's very common to talk about angels. <laughs>
Tak naprawdę w fizyce, w naukach ścisłych obecnie bardzo często mówi się o aniołach.
Because we know that the shape of charge or plasma that moves between stars looks like angel bodies. It's actually often discussed, yes?
Ponieważ jest to związane z tym, że te ładunki plazmy, które poruszają się czy płyną między gwiazdami, kształt ich przypomina ciała anielskie.
You could do an internet search under plasma universe.
Jeżeli poszukacie wszechświat plazmy lub Plasma Universe na internecie, będziecie mogli sami to na własne oczy zobaczyć.
Plasma is a cloud made of charge.
Plazma w takim najprostszym ujęciu jest to chmura, która składa się z ładunku.
Rather like your aura.
Coś na kształt naszej aury.
The thing that's important is to understand there's something at the center of your aura that's holding it together.
Co musimy zrozumieć, to to, że wewnątrz tej naszej aury, w centrum jej znajduje się coś, co trzyma ją razem.
So whatever makes the cloud create suction at center
Cokolwiek to jest, co sprawia, że chmury mają ten taki środek, w który tak jakby się zasysają,
is the symmetry that holds it together, that suction, that implosion, yeah?
Ta implozja, to takie zasanie do wewnątrz, to jest właśnie
Whatever's creating that suction is what holds it together, that implosion, yeah?
to coś, co jest wewnątrz, sprawia, że ona się tak jakby imploduje, się zasysa sama w sobie.
So we talked yesterday about how this Ophanim, this angel alphabet, was used to make the movie Stargate.
Mówiliśmy wczoraj o tym, jak ten język anielski był użyty w filmie Gwiezdne Wrota.
And we saw that that was the origin of Greek, for example, John Dee's work.
I pokazaliśmy także, że poprzez pracę Johna Dee ten język przekształcił się w grekę, czyli greka z niego powstała.
And we talked about that that angel alphabet was just symmetry.
I pokazaliśmy sobie także, że język aniołów, czy alfabet aniołów tak naprawdę jest obrazem pewnego rodzaju symetrii.
And we read down this table of these letters and we see the names of angels, angel families.
Gdy spiszemy te wszystkie litery w taką tabelkę, zobaczymy, że pojawiają się tam imiona aniołów.
And the last angel in the sequence is the one called Gabriel.
I ostatni z aniołów, który pojawia się w tym ciągu imion, to jest anioł Gabriel.
And Gabriel is a seraphim angel. You could think of him as a high winged dragon. Yeah?
A Gabriel jest serafinem, jest z tego rodzaju aniołów i może też być...
Depicted as a high winged dragon.
I może być też przedstawiany jako taki skrzydlaty smok.
And this is interesting information because the seraphim are the ancestors of the Uru, the dragons, yeah?
Jest to interesująca informacja z tego względu, że serafini tak naprawdę są przodkami tej rodziny smoczej Uru.
And it's important for us to study this because we have a problem with war on this planet, don't we?
I ważne jest dla nas, żeby zgłębić te zagadnienia, ponieważ jesteśmy cały czas gnębieni problemem wojny.
And a lot of the wars on this planet are, in effect, religion wars, aren't they?
A jak wiemy, większość tych wojen, które się obecnie toczą czy toczyły, są wywoływane z powodów religijnych.
And yet it seems that this fella, this person, this angel named Gabriel,
I jak widzimy, no, ten osobnik, ten anioł o imieniu Gabriel,
The same Gabriel guy went to Mary, and that's how Christianity began.
on był tym aniołem, który wybrał się do Marii i, że tak powiem, rozpoczął chrześcijaństwo.
And then Gabriel went to Muhammad, and that's how the Muslims began.
Pojawił się także u Mohameda i tak się zaczęła religia muzułmańska.
And then Gabriel, the same guy, goes to Joseph Smith, and that's how the Mormons began.
I tak samo rozpoczęła się religia Mormonów, kiedy Gabriel odwiedził Józefa Smitha.
So maybe if we understood Gabriel's agenda, we'd learn something about our religious problems, huh?
Może gdybyśmy w końcu zrozumieli, jaki plan przyświeca temu aniołowi Gabrielowi, zrozumielibyśmy, jakie to może być dla nas skutki.
And I'm here to tell you that Gabriel's intention was to fix a genetic problem.
I mogę wam tutaj powiedzieć, że jego planem takim było naprawienie naszych takich błędów genetyki.
This is why our film is called The Purpose of DNA. Yeah?
Dlatego nasz film tutaj jest nazwany Cel DNA.
That the gene problem that Gabriel was talking about when he started religion had to do with hygiene of getting charge into your DNA.
Ten problem genów, o których mówił Gabriel, kiedy tak naprawdę początkował różne religie, związany jest z taką naszą
Bliss. How to get charge into your DNA, what you would call bliss. Yeah?
powiedzmy taką higieną naszego zachowania w tym sensie, higieną w tym sensie, która doprowadzi nas do tego uczucia błogostanu, do tej ekstazy, który wprowadzi ten ładunek do DNA, który pozwoli nam osiągnąć ten stan.
Yeah, and it's because we're trying to understand the context, the history of our present problem of not understanding how to really fire up the blood. <laughs>
Chcemy zrozumieć naszą obecną sytuację w tym kontekście bez zrozumienia, jak tak naprawdę rozpalić tą naszą krew.
We're trying to understand a problem that's been described in the literature as, come on, baby, light my fire.
Chcemy dojść do sedna tego problemu, który właśnie był tak pięknie opisany między innymi przez The Doorsów.
So what lights fire in blood?
Co rozpala ogień we krwi?
If we look at the literature of this family,
Jeżeli spojrzymy na literaturę dotyczącą tej rodziny,
they described something they called a Shem in Sumerian.
pojawia się takie słowo Szem w języku sumeryjskim.
The saying in the Bible was, I will raise a Shem unto the Lord. I will raise an altar unto God. Yes?
I takie słowa pojawiają się też w Biblii. Właśnie wzniosę ołtarz dla Boga, na chwałę Boga. I to jest użyte słowo Szem w znaczeniu ołtarza.
It's also the origin of our word scheme.
Jest to także ta cząstka, to Szem stworzyła słowo scheme.
Yes? So this ability to get charged into a scheme, yeah, this,
Scheme oznacza schemat lub jakiś plan.
exactly, a plan, that's right, a layout. So if you knew how to make the right kind of stone, you could make an altar.
I chodziło o to, że jeżeli wiedziało się, jak przygotować ten kamień, jak stworzyć ten kamień, można było przygotować właściwy ołtarz.
And Zecharia Sitchin, who studied the Sumerian, he studied this word, and he now translates the word skem to mean a highward fire stone.
I Sitchin, który zajmuje się tą tematyką, tłumaczy to słowo Szem na taki rodzaj kamienia, który, tutaj mówiliśmy o tym, powoduje, że ta energia, ta plazma, ten ogień tak naprawdę jest wystrzeliwywany w górę.
It's literally an imploding or fractal capacitor.
Jest to ten kondensator, taki fraktalny kondensator,
A fractal capacitor, imploding.
implodujący kondensator fraktalny.
Wait, yes. And so, you know, I'm an electrical engineer telling you what it is to build an altar in church. <laughs>
To wygląda tak, jakby właśnie on jako znawca elektroniki, jako inżynier elektronik tłumaczy nam, jak zbudować ołtarz w kościele.
And we're about to show you our technology for doing that.
I zaraz pokażę nam sposób i technologię, w jaki możemy tego dokonać.
We use a device that makes a certain kind of electric field.
Używamy urządzeń, takich tworów, które wywołują pewnego rodzaju pole energetyczne.